Dzień dobry, kochani! W kolejnym vlogu, ostatnim vlogu z tego vlogowego tygodnia, ale oczywiście nie ostatnim vlogu. Jak widzicie, jestem już gotowa, jadę zaraz na targi. Zdam Wam oczywiście relację, zobaczycie, co się w tym roku działo.
Buongiorno, buongiorno. Dzień dobry, witam. Cześć.
No właśnie, czyli jeszcze raz. <laughs> Zdam Wam relację z tego, co się na targach działo, więc będziecie mogli też zobaczyć, jakie mniej więcej marki były w tym roku, co tam mniej więcej się działo. Także zobaczymy, jadę za chwilę. Maxa zostawiam w domu, ale zobaczymy się później, tak?
Tak. Tak.
No właśnie. Także miłego oglądania. Dobra, słuchajcie, nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale jestem na targach i powiem Wam, że strefa paznokciowa to jest istne szaleństwo. To, co się tutaj dzieje, nie da się w ogóle przepchnąć. No ale nic, zaraz może jakoś przez to przebrnę. Kochani, ja już jestem po targach, odebrał mnie Massimo i zdam Wam teraz taką szybką relację, co się działo, co i jak. Po pierwsze, nie podobało mi się to, że organizacja z dojazdem okazała się fatalna. Jeżeli ktoś z Was wybierał się na targi samochodem i był na tych targach, to doskonale wie, że dostać się na targi Musiał postać w dobrych korkach, naprawdę, bo niestety przed halami zbudowali Selgrosa i organizacja targów nie poinformowała o tym, że parking, żeby zaparkować samochód, był tylko i wyłącznie jeden. Parking podziemny pod halami. I niestety już na samym początku, oprócz tego, że robiły się potworne korki, żeby tam się dostać do tego parkingu, no to niestety trzeba było czekać, aż ludzie wyjadą i wpuszczali po jednym, po dwa samochody. Coś potwornego. Więc jeżeli ktoś z Was wybrał się taksówką, ewentualnie autobusem, no to na pewno lepiej się dostał na te targi niż ten, kto przyjechał samochodem. Ja na szczęście coś mnie tknęło i wiedziałam, żeby nie jechać samego rana na targi samochodem, wzięłam taksówkę, ale na przykład Massimo był na mnie strasznie, słuchajcie, ale to strasznie wściekły, bo stał w tych korkach, żeby tam dojechać po mnie i najgorsze było to, że nie mógł nawet zawrócić, <laughs> żebym sobie wzięła taksówkę i wróciła sama do domu. Także uwściekał się na maksa, ale mam nadzieję, że mi to dzisiaj wybaczy. Dobra, kolejna sprawa to jest to, co się na targach już w środku działo. Powiem Wam, że ludzi było bardzo, ale to bardzo dużo. W tym roku, znaczy w tej edycji targi były połączone jakby tak na dobrą sprawę były podzielone na trzy części. Część kosmetyczną, gdzie były również tak jakby przedstawiane kosmetyki w postaci takich wywiadów, trochę takiej prezentacji, była taka mała scena. Druga część to była scena makijażowa, gdzie było bardzo dużo stoisk, na których odbywały się mistrzostwa. I kolejna scena, gdzie można było sobie podpatrzyć, co tam się dzieje, kto tam jest na tych targach. No, Inglot, powiem Wam, że w tym roku targi zawojował, ale na przykład jestem potwornie wściekła, ponieważ nie dostałam się do Nyxa. Nyx miał taki, powiedzmy, zamknięty boks i dwa wejścia na ten boks, przy którym przy jednym wejściu stał ochroniarz, który nie wpuszczał, a przy drugim wejściu była potworna kolejka i żeby się dostać do środka, trzeba było poczekać najpierw, aż ludzie wyjdą z tego boksa i potem dostać się, także trzeba było sobie trochę poczekać. No słabe, dla mnie to jest słabe, bo nie trzeba było stać w tej kolejce, nie można było tam wejść, zobaczyć. No to już w ogóle mam nadzieję, że jeżeli w przyszłym sezonie Nyx będzie się wystawiał, to będzie to lepiej wyglądało. Ja co prawda miałam ochotę kupić bardzo dużo rzeczy z Nyxa i powiem Wam tylko tutaj tyle, nie kupiłam totalnie nic, ponieważ kolejka i wejście do Nyxa totalnie mnie odrzuciło.
Za mną pewnie tam widzicie torby, ale też od razu Wam powiem, że nie pokażę Wam w dzisiejszym filmiku, co kupiłam na targach. Natomiast zrobię dla Was specjalnie oddzielny filmik, który pojawi się w przyszłym tygodniu i będziecie mogli zobaczyć, co udało mi się kupić i jakie tam mniej więcej stoiska mnie zainteresowały. Oczywiście odwiedziłam Bandi, odwiedziłam Dermalogikę, odwiedziłam jeszcze tam kilka innych fajnych stoisk, byłam też w Aromatelli. Powiem Wam, że no, było nawet ciekawie i tutaj opowiem Wam też taką historyjkę. Byłam na stoisku, kurczę, no za daleko mam te torby, to bym Wam pokazała. Produkt włoski typu odżywka do rzęs. No i tak podeszłam, bo byłam <laughs> ciekawa, co to jest za odżywka, bo pierwszy raz widziałam ją na targach. Rozmawiam z jedną tam z przedstawicielek, coś tam rozmawiamy na temat bloga, no i nagle podbiega do mnie pani, która jest drugą kolejną jedną tam z tych przedstawicielek tej marki. Ja panią znam, pani jest ode mnie, pani z tego salonu. Ja tak słucham. Z jakiego salonu? No bo tam skądś tam, coś tam. Ale wie pani co? Ja nie mam salonu. Skąd pani mnie zna? No ale ja panią znam, no pani ma taką twarz, ja już z panią się widziałam. A pani skąd jest? Ja mówię, no z Warszawy. A ja z Lublina. Ja mówię do niej, wie pani co, a może mnie pani zna z internetu? Gdzieś mnie pani widziała w internecie, no bo świat jest taki mały, wszędzie można mnie teraz znaleźć. No może rzeczywiście, albo pani mnie zna z mojego bloga, albo z kanału YouTube. A pani to jest Koko. No tak, no to ja już wiem, przecież ja pani bloga śledzę. Z tego miejsca od razu pozdrawiam panią, która właśnie mnie tam tak ciepło przyjęła, uściskała. To było naprawdę przemiłe. No ale widzicie, takie sytuacje miały miejsce na targach. Parę osób do mnie podeszło. Tutaj was też bardzo serdecznie pozdrawiam. Fajnie, że zagadałyście. Zrobiłyśmy sobie zdjęcia, także było mi bardzo miło. No i mam nadzieję, że na następnych targach znowu kogoś z was spotkam. Przyznaję, była również Hania z Glam Shopem. Kolejka do niej była również ogromna. Na targach spotkałam. Nie miałyśmy niestety okazji się przywitać i chwilę zagadać, bo była kolejka ogromna. Była oczywiście Red Lipstick Monster. Było parę vlogerek kosmetycznych, była Natalia Siwiec, także no, słuchajcie, działo się jak zawsze na targach. A, i jeszcze Wam nie dokończyłam, bo z tych trzech grup, o których Wam mówiłam, które się tam wystawiały, czyli część kosmetyczna, część makijażowa, była jeszcze jedna grupa i to bardzo, bardzo liczna, paznokcie oczywiście, stoiska paznokciowych marek zajęły bardzo dużą część sali i mogę Wam tutaj powiedzieć, że chyba nawet Trochę te paznokcie zdominowały te targi w tym roku i tych marek takich typowo kosmetycznych było mniej. Też mi się wydaje, że było mniej dystrybutorów sprzętów i tych wszystkich zabiegów, które były w poprzednich sezonach. No, jeżeli o mnie chodzi, to powiem Wam tak. Jestem trochę zawiedziona, bo niestety nie udało mi się kupić wszystkiego tego, co chciałam. Listę miałam długą, a co się później okazało, ciężko mi było znaleźć w ogóle te stoiska. Zaraz Wam nawet pokażę. Gdzie ja to mam? No nie, znowu tam wrzuciłam do tyłu. No dobra, nieważne. Chodzi o to, że asortyment marek, o których myślałam i których się spodziewałam, że odwiedzę, okazał się mniejszy. Ale to już też Wam opowiem w oddzielnym filmiku, gdzie będę mówić właśnie na temat kosmetyków i tego, co udało mi się kupić. Było potwornie gorąco, tam jest co roku gorąco, co edycja jest gorąco, ale teraz było jakoś naprawdę bardzo, bardzo gorąco. Być może przez to, że było mnóstwo tych świateł rozstawionych i te dwie sceny zrobione, nagłośnienie, no i ludzi przede wszystkim jak zawsze bardzo, bardzo dużo. Pozdrawiam również dziewczyny, blogerki, które się znamy i z którymi się widziałam. Także no tyle, jeżeli chodzi o tą relację z targów. Czy się wybiorę na następną edycję? Na pewno, bo powinna być połączona z fryzjerstwem, a to mnie też troszeczkę interesuje. Pozdrawiam również wszystkich przedstawicieli marek, którzy zrobili sobie ze mną zdjęcia i miło mnie też przyjęli. Było naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie. No a teraz siedzę sobie, słuchajcie, pod fortuną, czekam na Massimo, bo poszedł zagrać swoje mecze i jedziemy zaraz coś zjeść, bo jestem totalnie głodna. Owszem, tam można było coś zjeść, czegoś napić się, jakiejś kawy, herbatki i kupić coś tam sobie do picia. No ale wiecie, ja mam ochotę na obiad, wy na pewno mnie rozumiecie. No, także odezwę się do Was później. Taka mała relacja z tego, co się działo na targach. No jak, kochanie, zagrałeś?
Tak, robimy kupon teraz. Poczekamy, kiedy będzie mecz.
No, po południu dzisiaj.
Tak?
A teraz jedziemy coś zjeść. Gdzie mnie zabierasz?
Teraz idziemy do obiad.
Na obiad, no. Gdzie?
Nie wiem, zobaczymy.
Masz jakiś pomysł?
Zobacz.
Pizza?
Nie wiem, może pizza, tak.
Tesco? Tesco? No dobra, jedziemy na jakiś obiad i odezwiemy się już do Was.
Nie wiem, zobaczymy. Dzień dobry, vlog.
No przecież już dzisiaj mówiłeś dzień dobry. <laughs> Chyba humor mu wraca, to przez to, że poszedł sobie zagrać, wiecie jak to jest. Dobra, kończę. Odezwę się do Was dzisiaj po południu, pewnie tak?
Tak.
Odezwiemy się. No. No dobra, skoro jesteśmy w domu, to czas wyprowadzić koty na spacer. Zapraszam.
No, Pipetta. Idziemy na spacerek. Na klatkę. Chodźcie. No i znowu wychodzimy, jak to my. Gdzie jedziemy?
Idziemy na Arcadia Shopping. Arcadia.
Jedziemy do Arkadii.
Arcadia.
Do Arkadii.
Arcadì.
Tak.
Arcadì.
<laughs> Na Sephora Top Trendy i potem coś zjeść, prawda? Spotkamy się jeszcze pewnie z Enzo.
Idziemy kolacja.
Tak, na kolację gdzieś na coś wyskoczymy. Zabieramy was w każdym razie z nami.
Ah, è così,
No i dojechaliśmy do Arkadii. Idziemy zobaczyć, co się dzieje na Sephora Top Trendy. Tak?
Tak, tak.
Tak, jest już z nami Enzo.
Tak, tak.
Czerwona twarz i po zakupach.
Massimo,
Jedziemy coś zjeść.
No.
Gdzie jedziemy? Kuchnia meksykańska dzisiaj? Tak.
Tak. Idziemy ristorante messicano.
Kuchnia meksykańska. A, tak.
Andale Chico, andale, andale.
Andale, andale, andale! Piccante, piccante!
Mamy nadzieję, że będzie też muzyka na żywo, bo z tego co widziałam, to wczoraj była. No i zobaczymy, czy kuchnia rzeczywiście taka dobra, jak ludzie polecają, czy nie. No i gdzie wylądowaliśmy? Już wam pokazuję. W El Popo, czyli na żarciu meksykańskim. Zamówiliśmy sobie ten półmisek specjałów. Dwie sałatki. Dla mnie będzie ta, dla Enzo będzie ta. No i oczywiście nie może zabraknąć korony. Także czekamy teraz. Przystawki już mamy. Na dzień dobry. Słuchajcie, lokal jest naprawdę fajny, ale niestety przyjechaliśmy za wcześnie i nie załapiemy się na muzykę na żywo. Bo widzę, że jest 19, a muzyka jest dopiero na 20. Więc zobaczymy. Ale jeżeli rzeczywiście żarcie będzie dobre, to w przyszły weekend będziemy tutaj znowu. Dobra, jest półmisek chłopaków. Tam jest sałatka Enzo, a moja zaraz przyjdzie.
I jest już moja sałatka z kurczakiem. No i zjedli. Wracają do domu. <laughs> Oj, coś mi widzę, fokus nie łapie. O, dobra, już lepiej.
A, jestem pikantny tu.
No jak tam? Smakowało wam?
Tak, smakowało dobrze.
No, całkiem dobre jedzenie.
Tylko nie biła muzyka.
No, tylko właśnie, szkoda, że nie było muzyki, ale postaramy następnym razem, no nie?
Następny raz.
Przyjdziemy jakoś później. Ale tak to jedzenie bardzo dobre. Jeżeli lubicie kuchnię meksykańską, to wam polecamy gorąco, bo El Popo i naprawdę fajne żarcie.
El popo es una mierda de po popo. Discúlpame, señorita.
Vamos,
Dobra, słuchajcie.
el briagamiento. <laughs>
Ubriakamento. Chyba ktoś tu za dużo wypił korony.
Nie, nie.
Oh, no, che fermo cambio, c'è il logo dentro.
Aha, aha. Dobra, słuchajcie.
Sta banca, mo.
Kończę ten dzisiejszy
<laughs>
E poi è la stessa cosa.
vlog. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas z nami.
Madonna mia, che ci combinavo in da che tipo.
My już wracamy do domu. Przepraszam was, ale mam cukierka, którego dostaliśmy na pożegnanie przy rachunku. W ustach w sumie nie powinnam nagrywać, ale dobra.
Mi fa ammazzo me, mi credi? Non mi credo. Ma la prima volta papà, vieni, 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 sta gente mi guarda, io dai specchio.
Wracamy do domu i życzymy wam miłego dnia, jeżeli oglądacie nas rano, lub miłego wieczoru, jeżeli oglądacie nas wieczorem. Do zobaczenia w następnym vlogu. Buziaki, pa!